Hej! Dzisiaj troszkę o manipulacji kobiet. Oczywiście stosują ją również mężczyźni i stosujemy ją wszyscy. Dosłownie. Dosłownie, nie w przenośni. Wszyscy stosujemy manipulację. Co to jest manipulacja? Manipulacją u kobiet to jest, jeżeli kobieta ma 1,50 m wzrostu, zakłada buty, które mają 1,70 m wzrostu, to jest manipulacja. Ponieważ manipuluje tobą, <laughs> manipuluje swoim wzrostem, żeby ciebie zdobyć, żeby tobie się przypodobać. Gdy kobieta się pomaluje, również manipuluje, ponieważ nie wygląda tak naprawdę, gdy to zmyje w ten sposób. I ty, poznając ją na dyskotece, widząc ją na randce, widząc ją na Instagramie, na Facebooku, myślisz, że to jest zupełnie inna osoba wizualnie. Więc cały czas manipuluje. Idąc na dyskotekę, odkrywa lekko biust, a tam okazuje się push-up. To jest bardzo duży rodzaj <laughs> manipulacji. Ponieważ w rzeczywistości te piersi, tak jak wyglądają w tym push-upie, w rzeczywistości tak nie będą wyglądały. Kolejną manipulacją kobiety będzie to, w jaki sposób do ciebie mówi. Kotku, kochanie, zmieniający głos. To przecież jest rodzaj manipulacji. Ponieważ jeżeli powie zadrży, ty zadrżysz po jej wypowiedzi, a ty zadrżysz po jej wypowiedzi, bo powie w sposób wulgarny, bezczelny do ciebie, to będzie rodzaj manipulacji. Jej zapach to rodzaj manipulacji. Więc wiele osób pisze, o, ten nas zmanipulował, albo to było manipulacją. Ale tak naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, że większość rzeczy, jak nie wszystko, to co jest dookoła was, to wszystko jest manipulacja. Po prostu. Ze strony mężczyzn, ze strony kobiet. Podałem dzisiaj kilka rzeczy, na które zwróciłbym uwagę i Jeżeli przychodzi nam słowo manipulacja, to również bym pomyślał o tym, gdy kobieta wam podaje siadanie do łóżka albo robi wam siadanie. To również pewna forma manipulacji, ponieważ wpływa tym na wasz stan. Manipuluje waszym umysłem. Więc zanim kolejnym razem użyjecie słowa manipulacja, poczytajcie, poedukujcie się i zastanówcie się nad tym, co to naprawdę znaczy. Ja serdecznie pozdrawiam Was z pięknego Szczecina i życzę wielu udanych randek. Hej!